W ostatnich latach na polskiej scenie medialnej pojawiło się wiele kontrowersji związanych z postacią Daniela Martyniuka. Jego matka, Danuta Martyniuk, zdecydowała się publicznie odciąć od działań syna, co wzbudziło niemałe zainteresowanie. Daniel, znany jako syn popularnego Zenka Martyniuka, często dostarczał mediom tematów do dyskusji, a jego ekscentryczne zachowanie i kontrowersyjne wybryki nie pozostawały bez echa. Danuta, będąc matką, postanowiła jasno określić swoje stanowisko w tej sprawie. W jednym ze swoich ostatnich wywiadów powiedziała, że nie interesują ją sprawy syna i, jak stwierdziła, podjęła decyzję o odcięciu się od jego publicznych wystąpień. Daniel Martyniuk wielokrotnie stawiał swoją rodzinę w trudnej sytuacji, wywołując ból głowy rodziców i przyjaciół. Mimo że rodzina miała nadzieję na stabilizację po jego drugim ślubie z ukochaną Faustyną, niepokojące wydarzenia wskazują, że Daniel nie zamierza łatwo zrezygnować z kontrowersyjnych działań. Jego nowe posty w mediach społecznościowych znowu przyciągają uwagę i wzbudzają niepokój. Danuta od dziś wygląda na osobę zdecydowaną, nie tylko odcinając się od syna, ale także od jego poczynań oraz tego, co pojawia się w jego mediach społecznościowych. Ostatnio Daniel Martyniuk zadziwił swoich fanów, publikując nagrania z kąpieli w morzu, podczas których wydawał dziwne dźwięki. Wkrótce po tym zapytał swoich obserwatorów, co myślą na temat gaslightingu, co wywołało kolejną falę komentarzy. Aktualnie na jego profilu na Instagramie można dostrzec zdjęcia z kobietami, które wzbudzają kontrowersje, mając jednoznacznie erotyczny charakter. W obliczu tych wydarzeń Danuta Martyniuk przyznała w rozmowie z dziennikarzami, że nie interesuje się tym, co wyświetlane jest na profilu Daniela. Taki wyraz nieprzychylności wobec jego działań sugeruje, iż podjęła decyzję o całkowitym odcięciu się od jego wybryków. W przeszłości jasno podkreślała, że nie chce być kojarzona z kontrowersjami syna i stawia granice dla własnego spokoju. W mediach pojawiły się również doniesienia o tym, że Daniel Martyniuk stał się częścią publicznych skandali, które zaczynają przyćmiewać jego ojca, Zenka. Chociaż Zenek Martyniuk jest osobą, która stara się unikać skandali, to jego syn regularnie dostarcza powodów do obaw. Daniel wielokrotnie był uwikłany w problemy z prawem oraz skandale związane z nadmiernym spożywaniem alkoholu, co oczywiście nie wpływa dobrze na rodzinny wizerunek. Są także doniesienia o sytuacjach, w których Daniel używał wulgarnych słów wobec ojca w mediach społecznościowych, co wywoływało oburzenie nie tylko w rodzinie, ale i wśród fanów. Trudno jest jednoznacznie określić, co tak naprawdę się dzieje w życiu Daniela, gdyż jego wybryki są różne, a nierzadko kończą się zaangażowaniem policyjnych służb. Już w przeszłości miał problemy z prawem, w tym z narkotykami, co doprowadziło do aresztowania. Mimo najróżniejszych prób wsparcia ze strony bliskich, Daniel Martyniuk jawi się jako osoba, która ciągle znajduje się na krawędzi i nie ustaje w generowaniu kolejnych kontrowersji. Obserwując jego życie, można zauważyć, że historia ta daleka jest od zakończenia, a przyszłość, zarówno dla Daniela, jak i jego rodziny, wydaje się pełna niepewności.